Komórki, to ja Bartek, dzisiaj gramy w Minecrafta razem z kotkiem. Tu kotek jest, który zaraz mi gryzie norka. I dzisiaj idziemy jeszcze raz do tego domku. No będziemy chodzić tam, ała, codziennie do tego domku. No chciałabym codziennie, ale no codziennie nie będzie. A za 4 dni jadę na wakacje, to będę wam tylko wysyłał na YouTube'a zdjęcia albo tam króciutkie filmy. No, Orka, nie drap. I cóż, zostawcie łapkę w górę, komentarzyka, subskrypcję, wbijajcie na mój kanał, wbijamy 20 subskrypcji na moim kanale i idziemy tam do jakiegoś domku, no, którego nie znam. <clears throat> I zostawcie, nie wiem, 5 łapek w górę na taki dobry film. Już 3 dni widzimy domek. Ała, nie drap, nie drap, nie drap, nie drap. Kurczę, będzie codziennie ciężko, bo siostra się nie zajmuje, bo no to jest jej kota, w ogóle się nie zajmuje z tym kotem, to ja muszę codziennie tym kotem się zajmować. Nawet iść z nim na spacerek, tu na podwórko. Okej, może damy tej osobie te rzeczy jakieś. Bo na razie nie wiem, jakie rzeczy ma. I mam wczorajsze jeszcze te rzeczy. <laughs> Dobra, koksy będę sobie miał. Nie drap, nie drap. I Norka, nie przeszkadzaj. O jest. Serio? To jest O, nie drap w takiej chwili. Czekajcie, widzowie, bo tu już mnie denerwuje. Ała. Już podczas filmu. No, po prostu odcinka, dobra. Bierzemy to. Zamkniemy. A dobra, jest zamknięty ten domek. Ale widzicie? Netherowa gwiazda. Ha, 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 ha. Co to jest, widzowie? No, ja wiem, co to jest. Taka ryba nowa. Co niedawno temu tu wbiła na serwa. W środku nocy. Dobra, ja tutaj ja stąd się zwijam. Ja na serio tego domku nie budowałem. Widzowie.
Mam te wszystkie rzeczy. Może damy tej osobie dwie netherowe sztabki. Albo no coś. Bo ona nam daje, a my nic. O nie! Trochę mam głośno. O, zgasiło. Widzimy się, jak będę u siebie w domku. Już jestem, widzowie. Zginąłem, teraz muszę iść spać. Iść spać. I musimy tej osobie jakoś się odwdzięczyć. No, po prostu jakieś rzeczy. Może... No nie wiem co. Nie wiem, jak ona zabiła Withera. Na serio. Nie wiem, jak ta osoba zabiła Withera. Może ma jakieś netherowe rzeczy. Już sam nie wiem. Nie wiem, może ma jakieś, nie wiem, ostrość, nie wiem, 1000 na mieczyku? Ja nie wiem. Na razie na serio nie wiem. O, wczoraj se zaenchantowałem kilof i łopatę. I ten hełmnik. Ten, taki. No wszystko to będzie dzisiaj chyba. Ale tą gwiazdę muszę trzymać. Ona jest najważniejsza. Ja jeszcze nie zabiłam, ale ta osoba zabiła. Jeszcze wyziew smoka. Tu już nie wiem, tu możemy sobie go stworzyć, tego smoka. Okej, wszystko zostawiam. Dużo mam tych zbrojek, tych złotych. Na razie nie wiem, co mogę z nich zrobić. Z tych zbrojek. A tu już mam całą zbroję. Widzowie, ale ja mam dobry plan. Bo jak mi się zniszczy ta zbroja, o ta enchantowana, to ja sobie tą zbroję zostawię, bo mogę zaenchantować. No tak. Dobra IQ. Okej. Dobra, to se wezmę tu. Do rączki może nie, jak będę miał jakieś cięższe rzeczy. Dobra, diamentowy. Dobra, kilof tu. Dobra. Dobra, to już wszystko mogę tu dać. Albo tej osobie mogę dać żelazną zbroję. Bo może ma S, no dobry, dobry mieczyk, a słabo ma zbroję, to mogę jej dać.
Bo może ma jest no bardzo mega, mega najlepszy. No, może ma najlepszy mieczyk, ale może mieć, nie wiem, diamentową zbroję, żelazną, ale no nie enchantowaną. To musimy jej dać jakieś rzeczy. To żelazną mogę jej dać, enchantowaną. No. Kilof jakiś. Tylko, no, nie wiem, szmaragdy. Łopata, złoto. Dobra, widzimy się, jak będę enchantował rzeczy. No, jak zaenchantuję już rzeczy, widzowie, bo trochę to potrwa, bo będę musiał kilka razy mieć 30. A, nie muszę mieć. Ale wolę sobie uzbierać ten level. A dobra, nie trzeba. Muszę się tylko lapis. Lapis, lapis. Ojej, ja już się tak bałem, czy już nie mam tego lapisu. Ojeju. Dobra, zabieram 8. Czy skoczę to? Nie przeskoczyłem. Pół. Okej. Dobra. A co będzie z tym? Nie. To już nie. Wybuch też nie. Nie. Dobra, niech to już będzie ten wybuch. Albo... A co tu jest? Dobra, do spodenek dam. Wybuch 4. To mega. Niezniszczalność 3. Okej, głębinowe. Dobra, ja pierw to odłożę. Ogień 3. Okej. Dam to tu. Tak. Nie starczy mi lapisu teraz. Czemu mi nie stać na level? Ale no ja mam 30. A, bo nie mam tyle lapisu. Pociski 4, ogień 2. Dobra, ogień 2. I... Okej, ogień 3. Ogień 3. To okej. Dobra, ogień 3 dam. Tak. Idę po lapis. Na 30 level i jutro albo dzisiaj możemy dać tej osobie zbroję. Ja tak nie jestem, czy ta osoba mi jakiś rzecz daje, taka epicka, epicka, to trzeba się też podzielić innymi rzeczami.
Mam duży level. To czemu nie stracić ten 64? No co? Pyk. No dużo nam pomaga, dużo rzeczy daje nam. Ta osoba. Albo... Dobra, nie, słabych nie będę rzeczy dawał. Albo mogę też połączyć tą moją zbroję, widzowie. Bo zobaczcie. Bo zobaczcie, tutaj mam niezniszczalność. I muszę na chwilę przerwać. Już jestem, widzowie, bo mama tutaj nie chciałam robić hałasu. I zobaczcie, bo to jest dobry. Tylko bym musiał połączyć, ale no trochę by mnie to kosztowało. Zobaczmy. Ojeju. To nie trzeba już nic. Albo nie, zrobię. Tak. Norka, zostaw mnie. Ochrona od wybuchów 4, niezniszczalność 3. To dobre może być, bo będzie jeszcze ciernie. Jeszcze butki. Powolne opadanie 4 i niezniszczalność 3. Dobra, zrobimy tą zbroję, ale się widzimy, jak zrobię. Będę dalej 53, ale będę musiał trochę tego porobić. Ała, ała. Nie, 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 nie mogę zginąć. Będę musiał następną zbroję robić. Albo no, tą złotą będę miał. Co za problem. Dobra, ale nie mam hełmiku, to hełmik mi na razie nie jest potrzebny. Szkoda, że nie mogę zobaczyć, ile czasu mam. Ile czasu teraz mam na filmie. I to jest trochę najgorsze. Ale okej. Dobra, to ja będę miał sobie tą zbroję, tą złotą. I się widzimy, jak to wszystko tak, no kupę zrobię taką. Już jestem, widzowie, no trochę, i to na serio trochę, długo, długo już to mi minęło. Ale no, jest dobra zbroja.
Polecam pomagać. Co za problem, żeby stracić, nie wiem, malutki level. No, ochrona 4, niezniszczalność 2, ochrona przez ogniem 4, niezniszczalność 3, ciernie 2, ochrona do wybuchów 4, niezniszczalność 3, ochrona przed ogniem 3, powolne opadanie 4 i niezniszczalność 3. Dobra, to się widzimy tam przy tym domku tej osoby. Już jestem, widzowie. I nie wiem, gdzie to dać tej osobie te rzeczy. Dobra. Tutaj do tej skrzyni dam tej osobie te rzeczy. Jest na serio dobra zbroja. I to będzie wszystko na tyle. Jutro zobaczymy jeszcze, co ta osoba nam dała. Może napisze coś. A ja będę musiał jeszcze jakąś inną zbrojkę zrobić, bo na razie zespałem jestem zbroją, ale mieczyk mam dobry, polecam. Dobra, to będzie wszystko na tyle. Cześć!